Szanowni Państwo, Pani Komisarz, Pani Przewodnicząca. Proszę Państwa, od kilkunastu godzin trwa w Polsce wojna o wolność mediów. Wojna o to, czy polscy obywatele mogą znać prawdę, czy też władza ma decydować, jaka ta prawda ma być. Kłamiąc, że chodzi o większe podatki, władzy tak naprawdę chodzi o większe posłuszeństwo obywateli. Bo władza za pomocą podległych sobie mediów posłuszeństwo obywateli chce hodować, jak na Węgrzech, jak w Rosji. Co ma, co mamy robić, gdy władza kraju członkowskiego Unii Europejskiej odbiera swoim obywatelom prawo do rzetelnej informacji? Znów parlament ma mówić, nie ma na to naszej brukselskiej zgody? Znów ma tylko mówić, tupać nogą i krzyczeć? Jest granica, za którą bezradność staje się upokorzeniem. Upokorzeniem tych, którzy w osamotnieniu bronią wolności i demokracji. Jak powiada rzymska maksyma vim vi repellere licet, siłą wolno odeprzeć siłę. Siłą adekwatną do zagrożenia. Dlatego do adekwatnego działania wzywam całą wspólnotę europejską. Dlatego do solidarności z polskimi wolnymi mediami wzywam wszystkie wolne media na świecie. Bo skoro spotkało to nas, to może spotkać i was. Tu kończę. To, co pozostało z mojego czasu, przeznaczam na milczenie, na ciszę, która niech będzie ostrzeżeniem, bo jeśli nie zareagujemy teraz działaniem, niebawem ta chwila ciszy może stać się minutą milczenia. Milczenia nad trumną polskiej demokracji, a skoro polskiej, to i europejskiej.